Jedziemy, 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 zawsze i wszędzie koleją, linia numer sto siedemnaście, ruszamy, ruszamy dzisiaj zobaczyć króla. Ruszamy zobaczyć w sensie filozoficznym jednego z najwybitniejszych ludzi kolei. Pamiętajcie, to nic nie boli, nic nie kosztuje. Kolej to poezja, gracja, filozofia, ale również dobro każdego pasażera. Jedziemy linią sto siedemnaście, ona nadal jest remontowana, więc także jedziemy komunikacją zastępczą. Nie będziemy chcieli nagrać, bo wiadomo, to jest pierwszy kurs, więc ludzie jadą do pracy, trzeba uszanować. Ale troszeczkę z okna już jasno coraz bardziej. Lucy, amator przygodowy z kanału, witam Was najmocniej. Zobaczymy, co przyniosą remonty. Pandemia trochę ustaje, mam nadzieję, że to wszystko idzie w dobrym kierunku, także jedziemy, jedziemy. W skrócie, na pewno koleje śląskie, musimy przecież jakoś wyjechać, no i I C, i zobaczymy, to będzie naprawdę potęga. Spotkanie ciekawe, nie zdradzam, bo to może też mieć trzy cztery części. Lucy, amator przygodowy, fan kolejnictwa, jedziemy, jedziemy, ratujemy linię sto dziewięćdziesiąt, zawsze i wszędzie koleją, yeah!
Mamy.
No to jesteśmy w Wodzisławiu Śląskim. Można cię czy nie chcesz? Można cię czy nie chcesz? Tak? Tu mamy znanego youtubera Tomisa. <laughs> Także się wszystko ładnie, ładnie dziabogło.
Mamy Alfa dwadzieścia jeden W E A dziesięć, Wodzisław Śląski. No i teraz co? No ma, mamy króla. I teraz wiecie, o co chodzi? Właśnie, to jest król, od niego, od którego zacząłem. <laughs> Witam, witam. To, to jest król, widzowie, to jest król. Siema. Ten to jest książę.
No siemano.
<laughs> Ten to jest...
A tu, tu jeszcze kolegę też witam.
Witam.
Y,
A tobie się nudzi w domu?
Nudzi mi się, no.
<laughs> Drodzy widzowie, Przema, to jest król. Nie jeden z was był jeszcze w pampersach. Zobaczcie na jego materiały, bo warto. Jest, zawsze i wszędzie koleją.
Tak jak mówisz, kolego.
<laughs> Cięcie, cięcie, ja.
I tylko ja ci powiem.
O, ładna godzina. sto osiemdziesiąt trzy. O, tu mamy Laryta. O Jezus. Piękna lokomotywa. Co? Długi byczek. Gagarin. Ojej. M sześćdziesiąt dwa. Rajd Polska. Na dwóch kamerach. Elegancko. Sobie król. Sobie król. Jeden Gdynia Główna. Dziewiątka na przodzie. I C.